A i remontowanie busika ma jeszcze jeden plus. Generalnie w różnych takich zakamarkach, w których ciężko było się dostać, można znaleźć rzeczy, które się kiedyś zgubiło i nie wiedziało, gdzie one zniknęły w czasie podróży. <laughs> Także ja znalazłem w końcu tarkę, która wpadła gdzieś tam w szczelinę za szafkę i nie dało się jej wyjąć, a nawet nie wiedziałem, że tam wpadła. No, także działamy dalej. W całej pracy przy busie nienawidzę jednej rzeczy. Kabelków. Nigdy nie lubiłem robić kabelków. Dalej nie lubię robić kabelków, ale lubię, jak są ładnie poprowadzone. Teraz wszystko tutaj rozłączam, to jest jeden wielki bałagan. Tak to wygląda. No ale żeby to porozkręcać, tutaj powyjmować, to trzeba to wszystko poodkręcać.
Dobrze. A i tutaj mamy taki czujnik tlenku węgla i narkogazów. Generalnie gdzieś tam na Facebooku ludzie piszą, że to jest urban legend, że nie ma takich sytuacji, ale sami osobiście w Norwegii poznaliśmy osoby, które jechały również dookoła Europy, ale od drugiej strony i pokazywały nam zdjęcia, jak im w nocy wstrzyknęli narkogazy. Okradli ich, został im tylko jeden telefon, który gdzieś tam został niezauważony pod poduszką. No i generalnie pokazywali nam zdjęcia, jak dzieci były przykryte białą kołdrą i normalnie na nich były takie odciśnięte ślady, jak złodzieje chodziły po tych dzieciakach, plądrując im samochód. No zostali praktycznie z niczym, ale mimo wszystko kontynuowali podróż, gdzieś tam mieli jakieś zaskórniaki znaczy mieli pieniądze na kontach, a stracili cały sprzęt elektroniczny. No i wtedy postanowiliśmy zamówić sobie taki czujnik. On kosztował bodajże 200 parę złotych. Akurat do nas z Polski leciał Łukasz i kontynuował z nami podróż przez kilka tygodni, więc nam taki przywiózł, bo powoli zbliżaliśmy, to znaczy zbliżaliśmy się, powoli jechaliśmy już w kierunku Hiszpanii. To jest bodajże Gas Cube, Carbest, a dystrybutorem jest Rejmo. No nieważne. Ale zabezpieczeń nigdy za dużo, mamy nadzieję, że nigdy nie będzie nam potrzebny, chociaż raz już nam się przydał, znaczy przydał, raz się odpalił, jak kiedyś miałem kartusze z gazem pod kanapą i zamykając, składając łóżko, nie zauważyłem, że jeden gdzieś tam zmienił swoje położenie i go przyczasnąłem kanapą i wbił się w niego śrubokręt i cały gaz z tej puszki po prostu wyleciał. No i od razu ten czujnik to wychwycił. A ja idę dalej walczyć z kabelkami. Dobra. Za nami pierwszy etap przebudowy busika, czyli demontaż całego wnętrza. Jeszcze zostały mi z tyłu boczki. Wyciągnięcie wełny mineralnej, która tutaj siedziała od 30 lat. Tutaj czekają mnie drobne zaprawki, bo wychodzi rdza. No, może nie takie drobne, trochę grubsze. 2 godziny szarpałem się z wykładziną, żeby ją odkleić od podłogi. Czyli tutaj mamy sklejkę, tam jest stara wykładzina. I teraz czeka mnie ponowna walka, żeby odkleić sklejkę od podłogi, ponieważ jest ona przyklejona na kleju. Niestety chyba nie uda się jej uratować, żeby ją z powrotem wykorzystać, tym samym zmniejszając koszta zabudowy. No ale mam tutaj narzędzie i zaraz będę musiał powalczyć. Aż mnie to boli. Uff. Dobra, lecimy dalej. Z 30 stopni gorąco. W busie też jest mega gorąco. Przyszła jakaś burza i się zrobiło dodatkowo duszno.
A tutaj już zaczynamy. Udało się podważyć kawałek. I lecimy z tematem. O masakra, ale się ze mnie leje. O, początkowo mocno się łamałem, czy jednak odklejać tą sklejkę, czy ją zostawić i po prostu działać sobie dalej. No ale jak już zacząłem, zobaczyłem, że jest tam jakaś rdza na podłodze. O. No to stwierdziłem, że jednak trzeba to wyłamać. W jednym kawałku się niestety nie uda, bo jest to wszystko przyklejone na całej długości. Więc ja walczę dalej. Sklejka odklejona, zajęło mi to około godziny. Ale teraz czeka mnie większy problem. Największym problemem będzie usunięcie tych resztek tutaj z podłogi całej. Nie wiem, czy w ogóle ten klej uda mi się stąd usunąć. Ale zobaczymy, co da się zrobić. I tak tutaj będę kładł wygłuszenie. Najważniejsze to jest powalczyć z tą rdzą tutaj, zabezpieczyć busika jak tylko się da. No i położyć nową sklejkę. No, <laughs> niestety starej nie uda mi się odzyskać. Chyba że sobie posklejamy ją jak puzzle. Można powiedzieć, że sprzedam drewno sezonowane 30 lat. Jest tak sucha, że to się w pale nie mieści. Dobra. Kolejny dzień zmagań z busikiem. Akurat robota idzie nawet dobrze. Udało mi się tutaj już zerwać wszystkie sklejki. Tutaj jeszcze sobie zdrapuję resztki tego kleju, na którym była ta sklejka przyklejona. Idzie to strasznie mozolnie. Wyszło trochę rdzy gdzieś tutaj, na którą będziemy musieli popracować. Postanowiłem jeszcze zerwać tutaj te takie wykładziny i prawdopodobnie zastąpię je po prostu jakimś skajem, czy też skórą pikowaną, z tego względu, że do tego strasznie przykleja się futro Alaski.
I kiedyś przykleiłem to na takim specjalnym kleju tapicerskim, który się nakładało szpachelką. Całkiem spoko on trzymał, tylko w ogóle nie jest elastyczny. I żeby teraz to zdrapać, to jest po prostu masakra. Ale jak obkleiłem wewnątrz swoją T4, to znalazłem taki fajny klej, nazywa się to Spraycon. I działa na zasadzie takiej pajęczej sieci, czyli spryskujemy powierzchnię, na której chcemy coś nakleić, spryskujemy to, co chcemy przykleić i bardzo fajnie to trzyma i nie ma problemu przede wszystkim z odklejeniem czegoś. W takim sensie, że zrywamy starą wykładzinę i ten klej możemy sobie zrolować, albo ewentualnie użyć specjalnego zmywacza do tego typu klejów. No jest to dużo wygodniejsze niż to, co mam tutaj, bo siedzę już chyba drugą godzinę ze szpachelką i zdrapuję resztki. Tutaj na tyle też udało się odkleić sklejkę. Znalazłem kilka takich dziur, które były pod sklejką i nam tutaj woda wlatywała. No tu i dwie, tu kolejne i tu kolejne. Tak jak wielokrotnie wspominałem, nasz busik był karetką i tutaj były generalnie jakieś pewno, znaczy raczej na pewno szyny po te wózki i nosze. No i co, dziury zostały przez poprzedniego właściciela po prostu zaślepione jakąś masą, włożone stalowe śruby, które zaczęły rdzewieć. No a że jest to nad kolami, to jeszcze dodatkowo, gdy jeździliśmy w deszczu, to ta woda nam się wlewała tutaj do środka. Tutaj są zacieki. A że było to wszystko pod drewnianą sklejką i gumolitem, to nie było tego po prostu widać. Także będę musiał to zaspawać wszystko. Kupiłem sobie spawarkę, uczę się spawać, także może się uda zrobić to samemu. <laughs> Bądźmy dobrej myśli.